Wyzwania Neymara w Fortnite właśnie się pokazały wraz z update'em. Teraz możecie odblokować swoją główną postać Neymara, ale najpierw musicie wykonać questy i pokażę wam, jak to zrobić. Oraz zdradzę wam sekrety ukrytych przedmiotów w karnecie, a na dodatek zdradzę wam też, gdzie znajdują się trzy nowe N P C-ty w Fortnite. Cześć, z tej strony Deslod, a dzisiaj opowiem wam wszystko, co musicie wiedzieć o wyzwaniach Neymara. Pewnie w danym momencie, kiedy widzicie ten film, bardzo dużo osób wykonuje te zadania, więc trudno jest dostać się do tych N P C-ów. Zakładam, że znajdą się też tacy, którzy będą je zabijać tylko po to, żebyście wy nie wykonali tych zadań. Ale spokojnie, Deslod, wujek dobra rada, da wam cynk, jak to zrobić. Aby ominąć tych trolli, wystarczy, że zmienicie region. Na przykład weźcie sobie taką oceanię, wybierzcie sobie naparzankę i na spokojnie polećcie do tych N P C-ów. Spokojnie, nawet na takiej oceanii zalicza questy, niezależnie od tego, na jakim będziecie grali regionie. Mam nadzieję, że ta sugestia wam pomoże w wykonaniu zadań, a dla tych, którzy są dopiero nowi, przypominam, że co dwa dni na moim kanale wlatuje filmik, no i na poprzednim filmie mamy rozlosowanie karnetów, dzięki którym będziecie mogli odblokować, jeżeli nie macie oczywiście karnetu, odblokować sobie tutaj Neymara. Także zapraszam do subskrypcji kanału i łapki w górę, aby być na bieżąco. W Fortnite pojawiły się właśnie wyzwania Neymara, które trzeba wykonać, aby odblokować sam skin Neymara oraz wszystkie dodatki, takie jak ekran wczytywania, emotki czy też plecak. Każde z tych zadań ma swoją unikatową nagrodę, a żeby zacząć, musimy po prostu porozmawiać z postacią piłkarską. Mowa tutaj o trzech nowych N P C-tach, którzy znajdują się właśnie na paskudnej przystani, zielonych żywopłotach oraz przyjemnym parku. Tam będą teraz na boiskach, a właśnie, na przyjemnym parku było boisko, ale na paskudnej czy zielonych żywopłotach nie było. I teraz już jest. Jest tam małe boisko, na którym możemy spotkać nowych N P C-ów. Pierwsze wyzwanie polega tylko na rozmowie z N P C-tem, dlatego też polecimy do nowego N P C-ta piłkarskiego, który znajduje się na zielonych żywopłotach. Wystarczy, że z nim zagadamy, nie musimy na razie wykonywać żadnych zadań, aby otrzymać od razu piłkę, która będzie nam potrzebna do wykonania kolejnej części zadań. Teraz polećmy do drugiego piłkarskiego nowego N P C-ta, który znajduje się na paskudnej przystani. Tam zbudowane też jest nowe boisko, na którym możemy wykonać trzy z pięciu później potrzebnych nam zadań. Teraz stajemy naprzeciwko bramki i możemy poczuć tą moc, kiedy wyciągamy piłkę nożną i strzelamy do bramki. I gol! Udało nam się, wykonane kolejne zadanie. Trzeci nowy N P C piłkarski znajduje się na przyjemnym parku. No i chyba nie muszę wam mówić, że znajdują się również na boisku. Questy u każdego z tych N P C-ów są takie same i możemy je wykonać właśnie u jednego z nich. Nie musicie wybierać trzech naraz, możecie lecieć do jednego. Teraz biegamy i pocimy się jak na W F-ie, którego dawno nie mieliście. W zamian za to pobieganie troszeczkę na boisku otrzymujemy darmowy ekran wczytywania z Neymarem. Zadania są te same u każdego z N P C-ów i możecie wykonać u niego maksymalnie trzy.
Mianowicie trzeci to już walka z samym N P C-tem, czego nie polecam, bo troszeczkę utrudnia wtedy też to możliwość wykonania innych questów innym graczom. Wystarczy, że ukończycie pięć zadań od postaci piłkarskich, aby odblokować skin Neymara. To naprawdę nie jest trudne. Gdyby zdarzyła wam się taka okazja, że ktoś uderzy kilofem na N P C-ta, to po prostu poczekajcie, aż on wybije tych śmiałków i <laughs> możecie wracać do questów. Teraz jest spokój i można spokojnie robić zadania. A tak właśnie prezentuje się ten piękny skin Neymara i przyznam, że jest mega genialnie odwzorowany. Teraz załóżcie ten skin, aby wykonać trzy ostatnie questy i odblokować sobie wszystkie prezenty. Po założeniu go będziecie widzieli, że jeszcze mamy zablokowaną jedną edytację i pytanie, jak ją odblokować, ale to powiem wam później. A tak właśnie prezentuje się trzech nowych N P C-ów, których mogliśmy odkryć dzięki tym zadaniom, no i oczywiście odblokować sobie tutaj całą kolekcję. Po odblokowaniu Neymara teraz zakładamy ten skinek i lecimy wykonać trzy ostatnie questy, których między innymi trzeba strzelić gola, kopnąć piłkę na pięćset metrów oraz likwidować przeciwników. Część tych questów naprawdę nie jest trudna, lecz wymaga minimum chęci. Słuchajcie, jeżeli chodzi tutaj o strzelenie gola, no to po prostu lecimy sobie na przyjemny park, ustawiamy się przed bramką, wybieramy emotkę strzał piłką i jest kolejny fantastyczny gol dla Neymara. Cóż za niespotykana sytuacja, a dzięki temu odblokowujemy sobie niesamowicie fajny kilof. Zobaczcie, jaki on ma design. Wygląda tak nowocześnie i mega fajnie. U góry ma znak jakiegoś tygrysa, a u samego dołu dziesiątkę, która reprezentuje numer Neymara. Pokażę wam teraz, jak szybko wykonać zadanie z odległością wykopanej piłki do nogi jako Neymar. Zobaczcie, jeżeli ustawiamy się na boisku i kopniemy w kierunku bramki, a możemy kopać w dowolnym kierunku w ogóle, to zalicza nam to maks siedem dwanaście metrów. Teraz zbudujcie sobie kilka ramp i zrzućcie piłkę z wysokości. Wtedy zaczynamy zyskiwać dużo dalszą odległość, troszeczkę mniej kopiemy, szybciej wykonujemy zadanie. Jeżeli zrobicie sobie naprawdę ogromną ilość ramp i kopniecie piłkę, to zanim ta piłka spadnie do ziemi, zaliczy wam niesamowitą ilość metrów i po prostu w dwa trzy kopnięcia wykonacie zadanie. Teraz czas na wasz ulubiony fragment gry, czyli likwidację. Bierzemy ziomeczka, kill off i ciach, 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 ciach i gość myk do lobby. Jeżeli chodzi o wykonanie tego zadania, to nie da się go wykonać likwidując dinozaury. Możemy to zrobić tylko i wyłącznie na normalnych graczach. Tutaj każdy chwyt dozwolony, a więc trzeba zlikwidować trzy osoby, aby wykonać tego questa. Po wykonaniu zadania z likwidacją odblokuje nam się najciekawsza emotka zwana Cii, która troszeczkę wygląda jak jakiś tygrys albo robot. Jeżeli macie fajną nazwę dla tego skinka, albo dokładnie tej emotki, to dajcie znać w komentarzach.
Ja powiem wam więcej. To nie ostatnie zadanie. Chociaż wyzwania Neymara się kończą i faktycznie więcej ich nie widać, to są jeszcze ukryte edytacje oraz prezenty w karnecie bojowym, o których możliwe, że nie wiedzieliście. Mianowicie, jak wejdziemy w naszą szafkę i klikniemy na skin Neymara, to pojawia nam się możliwość edytacji. Ale ta edytacja jest zablokowana. No właśnie, jak wykonać quest, który jest potrzebny do odblokowania tego? Już wam pokazuję. Wchodzimy w karnet bojowy, a tam na samym końcu były ukryte właśnie elementy z Neymarem, tak? Które teraz odblokowaliśmy poprzez wykonanie tych questów. Jak klikniemy stronę dalej, to pojawią nam się właśnie te ukryte elementy. Mianowicie mowa tutaj o graffiti, który jest dodatkowym elementem odblokowywanym po ukończeniu zadań specjalnych, czyli tych takich fioletowych, epickich, wiecie. Trzeba wykonać czterdzieści pięć zadań, aby odblokować właśnie takie graffiti, czterdzieści dziewięć, żeby mieć taką emotkę rzucaną. No i oczywiście mamy tutaj elegancki taniec, który trzeba odblokować, wykonując pięćdziesiąt dwa zadania w Fortnite, właśnie te epickie. Następnie mamy jeszcze też lotnię, która jest dopiero dostępna po wykonaniu pięćdziesięciu sześciu zadań. No i tego Neymara z żółtą koszulką, o którym wam na początku wspominałem, jest to ukryty styl i on jest dostępny po wykonaniu sześćdziesięciu zadań epickich. A widzicie, pewnie tego nie wiedzieliście i dzięki teraz temu skinkowi odblokujecie jednocześnie nową emotkę ć, w której to odblokujecie też takiego właśnie tego tygryso robota w innych kolorach. Czyli automatycznie też odblokujemy inną edytację, co jest mega fajne. Dla tych, którzy nie pamiętają, możecie wspierać mnie kodem SOMIRAN w sklepie Fortnite i dzięki temu naprawdę mi bardzo pomagacie. A ci, którzy chcieliby ze mną zagrać, no jak robię już customiki albo gry z widzami, to mogą dodać się do mnie za darmo, jeżeli na moim Instagramie wyślecie mi zdjęcie, że wspieracie właśnie kodem SOMIRAN w sklepie Fortnite i napiszecie swój nick z gry Fortnite. Od razu wtedy wyślijcie też mi zaproszenie, ja nazywam się Deslod YouTube, jak zobaczę wasze zdjęcie, nick oraz wysłane zaproszenie, to od razu zaakceptuję i będzie nam łatwiej i szybciej grać. Dzięki kochani za oglądanie, mam nadzieję, że wyzwania Neymara wam się podobały i jak zawsze widzimy się, słuchajcie, o dziewiątej trzydzieści na kolejnym odcineczku już jutro, gdzie nagram dla was unboxing paczki, no a jeszcze zostały mi zadania iglicy, więc super dużo odcinków do zrobienia dla was, więc mam nadzieję, że wbijecie. Dzięki za oglądanie i do zobaczyska. Trzymajcie się cieplutko, cześć!